Serwetka Helena zaprasza na szydełkowanie w ciemno. Dawno nie było tej zabawy u mnie na kanale, ale myślę, że było warto poczekać. Do wykonania tego projektu polecam kordonek Maksimum Przyjemności 565 metrów na 100 gram. To jest bawełna. Wybrałam kolor 1783. Ty wybierz kolor, który podoba się Tobie. Do kordonka Maksimum używam szydełka 1,5 mm. Zaczynamy. Pętelka, 6 oczek łańcuszka. Zamykamy w okrążenie, wkłuwamy szydełko w to pierwsze oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Pracujemy na tym małym kółku. 3 oczka łańcuszka na słupek. 5 oczek łańcuszka na łuk. Słupek chwytając za kółko początkowe. 5 oczek łańcuszka na łuk. Słupek chwytając za kółko początkowe. Wykonamy w ten sposób 6 słupków. Na końcu okrążenia 5 oczek łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 6 słupków w okrążeniu, a pomiędzy słupkami po 5 oczek łańcuszka. Nitkę początkową odcinamy, nie jest już potrzebna. Było to okrążenie pierwsze. Przed nami okrążenie drugie. Przechodzimy na łuk, chwytamy oczko ścisłe, oczko łańcuszka, pół słupek, chwytając za łuk. Tutaj zakończymy okrążenie.
Półsłupek chwytając za łuk. Kolejny półsłupek chwytając za łuk. W sumie 3 półsłupki. Oczko łańcuszka. 3 półsłupki jeszcze na tym samym łuku. Pierwszy, drugi, trzeci. Oczko łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia. Chwytamy, wykonujemy 3 półsłupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Oczko łańcuszka. Kolejne 3 półsłupki na tym samym łuku. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak całe okrążenie. Na końcu okrążenia oczko łańcuszka. Okrążenie zamykamy tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 2 okrążenia. Przed nami okrążenie trzecie. Przechodzimy na to oczko łańcuszka. Oczko ścisłe na drugim półsłupku. Oczko ścisłe na trzecim półsłupku. Oczko ścisłe chwytając za to jedno oczko łańcuszka. 3 oczka łańcuszka na słupek. 5 oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy tutaj, chwytamy za to oczko łańcuszka, wykonujemy słupek. 5 oczek łańcuszka na łuk. Chwytamy za to oczko łańcuszka tutaj, wykonujemy słupek.
Podwoimy ilość słupków. Pracujemy całe okrążenie. Na końcu okrążenia mamy 5 oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 12 słupków w okrążeniu, a pomiędzy słupkami po 5 oczek łańcuszka. Było to okrążenie trzecie. Przed nami okrążenie czwarte. Przechodzimy na łuk. Chwytamy oczko ścisłe, oczko łańcuszka, pół słupek chwytając za łuk. Tutaj zakończymy okrążenie. Pół słupek chwytając za łuk. I jeszcze jeden półsłupek chwytając za łuk. W sumie 3 półsłupki. Oczko łańcuszka. Jeszcze 3 półsłupki na tym samym łuku. Pierwszy, drugi, trzeci. Oczko łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia. Chwytamy, wykonujemy 3 półsłupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Oczko łańcuszka. Kolejne 3 półsłupki na tym samym łuku. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak całe okrążenie. Na końcu okrążenia mamy oczko łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Tutaj, gdzie było to oczko łańcuszka na początku okrążenia, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 4 okrążenia. Przed nami okrążenie piąte. Przechodzimy na to oczko łańcuszka. Oczko ścisłe na drugim półsłupku. Oczko ścisłe na trzecim. Oczko ścisłe chwytając za to oczko łańcuszka. 3 oczka łańcuszka na słupek.
5 oczek łańcuszka na łuk. Chwytamy za to oczko łańcuszka tutaj i wykonujemy słupek. 5 oczek łańcuszka na łuk. Chwytamy za to oczko łańcuszka tutaj. Wykonujemy słupek. 5 oczek łańcuszka na łuk. Chwytamy za to oczko łańcuszka tutaj. Wykonujemy słupek. Kolejny raz podwoimy ilość słupków. Pracujemy tak całe okrążenie. Na końcu okrążenia mamy 5 oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 24 słupki w okrążeniu, a pomiędzy słupkami po 5 oczek łańcuszka. Było to okrążenie piąte. Przed nami okrążenie szóste. Przechodzimy na łuk. Chwytamy oczko ścisłe, oczko łańcuszka, półsłupek chwytając za łuk. Tutaj zakończymy okrążenie. Półsłupek chwytając za łuk. I jeszcze raz półsłupek chwytając za łuk. W sumie 3 półsłupki. Oczko łańcuszka. Kolejne 3 półsłupki na tym samym łuku. Pierwszy, drugi, trzeci. Uwaga! W tym okrążeniu przechodzimy od razu na kolejny łuk. Wykonujemy 3 półsłupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Oczko łańcuszka. Trzy półsłupki na tym samym łuku. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak całe okrążenie. Pamiętamy, w tym okrążeniu nie ma tutaj oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Tutaj, gdzie było to oczko łańcuszka na początku okrążenia, przeciągamy oczko ścisłe. Jeśli uważasz, że robótki jest tak jakby za dużo, że źle się układa, napnij szpileczkami, tak jak do blokowania, oczywiście na sucho i wszystko się ukaże. Było to okrążenie szóste, przed nami okrążenie siódme. Przechodzimy na to oczko łańcuszka. Oczko ścisłe na drugim półsłupku. Oczko ścisłe na trzecim półsłupku. Oczko ścisłe chwytając za to oczko łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Mamy dwa słupki. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Jeszcze dwa słupki tutaj w tym samym miejscu, chwytając za to oczko łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. I nie tylko w tym okrążeniu. Przechodzimy tutaj, chwytamy za to oczko łańcuszka z poprzedniego okrążenia, wykonujemy słupek. 5 oczek łańcuszka na łuk. Jeszcze jeden słupek, chwytając za to oczko łańcuszka. Nazwijmy ten motyw ozdobnym.
Przechodzimy tutaj, chwytamy za to oczko łańcuszka, wykonujemy motyw główny, podstawowy z tego okrążenia, dwa słupki, pierwszy, drugi, dwa oczka łańcuszka na łuk, jeszcze dwa słupki w tym samym miejscu, chwytając za to oczko łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi. Tak to wygląda. Wykonamy motyw główny podstawowy, motyw ozdobny, motyw główny podstawowy, motyw ozdobny. Na zmianę całe okrążenie. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Sprawdźmy. Mamy 12 motywów głównych podstawowych i 12 motywów ozdobnych. Na zmianę motyw główny podstawowy, motyw ozdobny. Było okrążenie siódme, przed nami okrążenie ósme. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe chwytając za łuk. Motyw główny podstawowy powtarzamy. 3 oczka łańcuszka na słupek. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Mamy dwa. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Jeszcze dwa słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi. Uwaga, oczko łańcuszka. Przechodzimy na łuk motywu ozdobnego, wkłuwamy szydełko w to trzecie środkowe oczko łańcuszka. Wykonujemy słupek. 5 oczek łańcuszka na łuk. Jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka.
Motyw ozdobny. Oczko łańcuszka. Przechodzimy na łuk motywu głównego podstawowego z poprzedniego okrążenia i go powtarzamy. Dwa słupki. Pierwszy, drugi, dwa oczka łańcuszka i jeszcze dwa słupki na tym samym łuku. Pierwszy, drugi. Pracujemy podobnie jak w poprzednim okrążeniu. Nie zapominamy o oczku łańcuszka pomiędzy motywami. Całe okrążenie. Oczko łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Tak robótka wygląda na chwilę obecną. A było to okrążenie ósme. Przed nami okrążenie dziewiąte. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe chwytając za łuk. Motyw główny, podstawowy powtarzamy. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Mamy dwa. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Jeszcze dwa słupki w tym samym miejscu. Na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi. Uwaga! W tym okrążeniu wykonujemy w tym miejscu dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy na motyw ozdobny, wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka, wykonujemy słupek. 5 oczek łańcuszka na łuk. Jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka. Motyw ozdobny. Dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny motyw główny, podstawowy z poprzedniego okrążenia. Powtarzamy dwa słupki. Pierwszy, drugi, dwa oczka łańcuszka i jeszcze dwa słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi. Pracujemy podobnie jak w poprzednim okrążeniu. Wykonujemy pomiędzy motywami po dwa oczka łańcuszka. Całe okrążenie. Na końcu okrążenia dwa oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Było to okrążenie dziewiąte. Przed nami okrążenie dziesiąte. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe chwytając za łuk. Motyw główny powtarzamy. 3 oczka łańcuszka na słupek. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Mamy 2. 2 oczka łańcuszka na łuk. Jeszcze dwa słupki w tym samym miejscu, na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi. Uwaga! W tym okrążeniu, w tych miejscach wykonujemy 3 oczka łańcuszka. Przechodzimy na łuk motywu ozdobnego, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, wykonujemy słupek. 5 oczek łańcuszka na łuk. Jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka. W tym okrążeniu wykonujemy 3 oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny motyw główny, podstawowy z poprzedniego okrążenia. Powtarzamy go. Wykonujemy dwa słupki. Pierwszy, drugi, dwa oczka łańcuszka. Kolejne dwa słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi. Pomiędzy motywami mamy po 3 oczka łańcuszka. Pracujemy całe okrążenie. Na końcu okrążenia 3 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe.
Tak się robótka prezentuje. Było to okrążenie 10. Na okrążenie 11 zapraszam do kolejnego poradnika na odsłonę numer 2.